Bitwa marszałków w wojnach klonów Twierdzy Krzyżowiec. Piłsudski kontra Hołownia kontra Darth Vader. Pamiętajcie o subskrypcji i łapce w górę. Tu by było kiepsko. Jeśli film wam się spodoba, to pomaga w zasięgach. Zaczynamy. Nasze marszałki kandydaci to marszałek Sir Podbipięta, marszałek Sir Długoręki, Sir Toczy Beka. <laughs> Sir Toczy Beka, kochani. To chyba powinien być mój ulubiony marszałek. Marszałek Sir Wyrwibat, Sir Kopyt. Ma wielkie kopyto, Sir Portomił, Sir Pełny Nos i Sir Kowal z Lens. Ale zatrzymajmy się na chwilę przy Sir Pełnym Nosie. To jest ktoś, kto chyba za dużo wciąga, tylko co może wciągać taki marszałek? Może krowy wciąga, na przykład ser wciąga. Co on ma tutaj? Wszystko ma. On dużo rzeczy wciąga. On wciąga swoich rywali. Śmiesznie wygląda zielony błazen. Ja chyba w ogóle pierwszy raz widzę, żeby błazny odpowiadały kolorom swoich tutaj panów, władców na krańcu świata. W razie szukam jakiegoś błazna. Ja nie przejmuję się tymi zabudowaniami, widzimy, że zbytnio ich na razie nie ma. Pozostałe postawione takie typowe, standardowe longi autorstwa marszałka. Nikt chyba na razie nie ma zbytniej inicjatywy, ale szukam jakiegoś błazna. Hej, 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 o może, o mam, ta, P, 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 ten marszałek Beka powinien mieć błazna, natomiast tutaj jakiś marszałek wynosił mowę przedśmiertną, a ja potrzebuję yy, marszałka Toczybekę. On na pewno ma błazna. Ten błazen jest żółty. Przełom, przełom, przełom. Gdzieś mamy przełom, który został zaatakowany. Marszałkowie chyba użyli po prostu tych swoich pierwszych jednostek. No i widzimy, że na przykład bardzo rozwinięty jest Sir Kopytnik. Ma już potężne kopyto. Ja cały czas słyszę powiadomienia o tych przełomach, a tak naprawdę nie mam pojęcia, kto jest atakowany. Może one się pojawiają dlatego, że po prostu marszałek ma nieogrodzone tyły swojego zamku. Jego dupa jest po prostu bardzo podatna na ataki. Zobaczmy tutaj, Sir Długoręka, yy, Długoręki wystawił się podbij pięcie na rzeź. Nie powiem co tutaj, jaka w ogóle ciekawa konstrukcja się pojawiła. Specjalny występ, wykusz dla poddanych. Yy, ma Sir Kowal. Dojebany wąs ma ten człowiek. No i zobaczymy, no bo <laughs> te boty, które faktycznie wycelowały swoim zadkiem w stronę drugich, mają poważny problem, czyli wszystkie te, które leżą na środku mapy, myślę, że one nie będą faworytami, natomiast jak na razie wszyscy żyją. Oczywiście tutaj restart tej mojej całej sprawy komputerowej sprawił, że ta mapa jest nieodrobiona, czyli znowu mamy zielone w rogach, co w pewnym momencie usunąłem.
Także przewagę jeszcze większą mają gracze położeni na rogach, chociaż widzimy tutaj bardzo aktywną katapultę i pada ser pełny non.
Wiadomość od marszałka.
Nie zauważyłem tego, ale popatrzmy, że tutaj <laughs> właśnie tak mówiłem. Cały czas pierdoliłem, jaką tą przewagę mają gracze położeni w rogach tylko po to, żeby zginął gracz położony na rogu.
Wiadomość od marszałka.
Tutaj chyba kolejny jest zagrożony, bo naszego toczy bekę. Idzie skład długorękiego i pokonuje go, a więc już dwoje graczy narożnych odpadło.
Wiadomość od marszałka.
Niesamowite sprawy się tutaj dzieją. Czyżby to była jednak kontrola tych ludzi, którzy wystawili swoje odbyty w stronę drugich.
Wiadomość od marszałka.
Popatrzmy, jak te wojska po prostu sobie grzecznie wracają do swoich tutaj szefów.
Wiadomość od marszałka.
Czy ktoś jest jeszcze atakowany? Tutaj ma problem kolejny gracz narożny koloru srako-niebieskiego.
Wiadomość od marszałka.
Sprawy mają się nieco fatalnie, czyż nie?
No, zgadzam się z tobą. Ja nie wiem, no, może po prostu te wypięte dupy rozpraszają tych graczy położonych w rogach i oni po prostu skupiają się na podziwianiu.
Wiadomość od marszałka.
I mówiłem, że jest zagrożony i nawet się nie mrugnąłem okiem, a już on umiera. To jest chyba będzie najszybsze po prostu wydanie naszych wojen klonów. Oni się po prostu zabijają niesamowicie szybko, bo cały czas nie mają murów z tyłu zamku, więc te ciężkie jednostki sobie tam po prostu wchodzą.
Wiadomość od marszałka.
A nawet jak mają mury, to to widzimy, że ta jedna cały czas to jest dosłownie ta sama, ta sama katapulta tego Sir Długorękiego, czy naszego oryginalnego marszałka. Ona sieje tu popłoch i zniszczenie, ona nawet nie musi tego robić, ona po prostu kocha niszczyć mury, bo przecież tutaj... No nie, akurat do Sir Podbipięty wejścia nie ma i widzimy, jak on wytworzył sobie tych rycerzy.
Wiadomość od marszałka.
Teoretycznie wszyscy marszałkowie powinni mieć takie wielkie zastępy wojska, ale jakoś tylko temu naszemu graczowi czerwonemu się udało. No i zobaczymy tutaj Sir Virbibat. On ma trochę więcej miejsca niż wszyscy inni do rozwoju, ale czy z tego skorzysta? No i gdzie się nie rozglądam, tam widzę czerwone jednostki. Naprawdę Sir Długoręka zdominował, widzimy to także po wynikach ekonomicznych całą tą rozgrywkę i on tutaj rozdaje karty, on decyduje o tym, kto ma żyć, a kto ma umrzeć. Ale na przykład Sir Bartłomiej ma dość dużą załogę w swoim zamku. Trudno się będzie tam przebić, ma też katapultę własną, będzie rywalizacja, kto ma dłuższą katapultę. Ten to w ogóle sobie na chillku tam dzieci wystawia przez swój zamek, przez tam latające kamiory i strzały, po prostu ma tak wywalone, tak się czuje bezpiecznie. Tutaj jakiś jego jeden randomowy żołnierz burzy sobie mury, teraz była bitka! To nie poburzył sobie tego murku w spokoju jednak. Ogólnie problem jest taki, że skończyły mi się czyste ubrania, więc mam na sobie koszulę kupioną, gdy byłem piętnaście kilogramów lżejszy. Mam nadzieję, że mój bebzon nie przebija gdzieś na dole kamery. Teraz będziecie na to patrzeć.
Wiadomość od marszałka.
No i kolejny marszałek pada, oczywiście od ciosów, czosów, od wąsów naszego marszałka długorękiego. On ma faktycznie długie te łapska.
No i kolejny gryzie piach.
<laughs> Jaki kurde pewny siebie chłopak. To jest koki, to jest koki marszałek. Myślałem, że koki marszałkiem będzie ten yy, yy, ser długokutas, ale on akurat umarł. No i czy ten wyrwibat wykorzystuje to swoje położenie? Widzimy, że nie. Chociaż Portomił też zdobył pewną pozycję. No naprawdę się bałem, że bez wprowadzenia tych modyfikacji na mapie to już będzie tylko rozgrywka między graczami bocznymi. Wszyscy gracze, wszyscy gracze boczni nie żyją, to jest niewiarygodne. Nie, ale naprawdę, naprawdę, na logikę to weźmy, kochani. Jesteś z graczem położonym tu, masz dostęp do całej masy budynków gospodarczych, do których nie mają dostępu ci gracze położeni pomiędzy nimi. Masz, nie musisz się przejmować tym, że nie masz muru na tyłach swojego zamku, bo tutaj nic nie ma i umierasz. Jakby nie wiem, może po prostu im się od, od dobrobytu w dupie poprzewracało. Może oni tak mogli się skupić na ekonomii, że nie wytwarzali jednostek. A ci marszałkowie nie musieli się skupiać na ekonomii, bo ona nie była możliwa w ich warunkach. Po prostu dlatego wygrywają. Teraz z kolei już mogą się skupić na tej ekonomii, więc mamy kolejny okres stagnacji. No cztery potęgi nam zostały. Myślałem, że Sir Długoręka tutaj szybko zniweluje, jak to się mówi w slangu, swoich konkurentów. Ale jednak to się mu nie udaje, mimo tego, że prowadzi ostrzał. Tak trochę z daleka prowadzi ten ostrzał, nie uważacie? Ale udało mu się coś tam zniszczyć. No nie, no widzę, że teraz na dwa baty jest ten wyrwi bat, <laughs> nomen omen brany. To nie było zamierzone. Patrzmy, z jednej strony tutaj ostrzał Sir Długoręki, z drugiej strony Portomił, także do niego strzela. Ale no samymi katapultami to się nie da zdobyć y, dupy wrogiego lorda. Trzeba też wkroczyć jednostkami.
Sprawy mają się nieco fatalnie, czyż nie?
Faktycznie tutaj był bardzo, bardzo taki szybki rajd rycerzy pana fioletowego. One sobie tak latają dookoła tych zabudowań Wyrwibata i to jest chyba kolejny kandydat na to, żeby umrzeć, ale muszą jeszcze zbrojni wkroczyć. Nie tylko tacy na koniach, ale też tacy, którzy mają zdrowsze stosunki ze zwierzętami. Tam aż oni się pojawią. Tutaj widzimy, że też dwa trebusze. No, ale to jest cały czas fiksacja na tej jednej wieży na rogu zamku Wyrwibata.
Sprawy mają się nieco fatalnie.
Teraz idą też jednostki, że tak powiem, posługujące się swoimi własnymi nogami, ale im poszło gorzej niż tym mobilnym rycerzom. One zostały jednak powystrzelane, natomiast już po prostu brakuje żołnierzy temu Wyrwibatowi. Już nie ma skąd ich wyrwać.
No, tutaj chyba tylko właśnie obecność tego gracza czarnego czasami dysynchronizuje te ataki gracza fioletowego i gracza czerwonego, który z jakiegoś powodu zabudował swoje budynki cywilne wodą, żeby zmusić ich tam mieszkańców do życia w pięciu wymiarach przestrzeni i idzie skład, żeby zabić pana Wyrwi Batek. To jest znowu ser Długa Ręka, więc gracz fioletowy długo, długo go kąsał, ale długa ręka znowu dosięgła tego człowieka.
Kolejna porażka.
No i widzimy, że mamy dwójkę faworytów, ale jak tak patrzę, coś mi się ten zamek Portomiła nie podoba, szczerze mówiąc. On wygląda tak samo jak zamek Długoręki, ale coś mi się nie podoba. Mam wrażenie, że Długoręka jest jednak faworytem tej naszej rywalizacji. Teraz te dwa powerhouse'y uparły się zresztą na Sir Kowala i czy on zdoła coś jeszcze wykuć z tej swojej sytuacji? Wątpię, zobaczymy, ile przetrwa ten chłopak. No, to może chwilę potrwać. One się taki w rewersę węża bawią ci żołnierze. Oni po prostu muszą zniszczyć wszystkie mury tak po kolei, je tak wystukać, wydziergać do końca i wtedy dopiero zabiją tego człowieka. Ja wiem, o co chodzi. Pan, pan Portomił zostawił po prostu trochę więcej miejsca swoim obywatelom, więc oni nie mają takich międzyplanowych zdolności, jak tutaj żołnierze pana Długorękiego, że po prostu muszą fasować się przez ściany od młodości, żeby żyć.
Sprawy mają się nieco fatalnie, czyż nie?
I to jest, to jest tajemnica Wrota wymiarów, to jest tajemnica tej długiej ręki Sir Długorękiego. Sprawy mają się nieco fatalnie, czyż nie? Ale pomimo tego, że ten człowiek powtarza tą frazę... Aha, to chciałem powiedzieć, że jeszcze żyje i jeszcze dzieci tańczą, ale właśnie przestały. Przestały dzieci tańczyć. Jak dzieci przestają tańczyć, to jest już zły znak i idą jednostki, żeby zabić Sir Kowala.
Kolejna porażka.
Nie był on kowalem swojego losu, był nim oczywiście, jak zawsze, Sir Długoręki. No i zostali nam dwaj mocarze, Długoręka oraz Portomił, który był na tyle miły, że obijał swoich przeciwników, ale ich nie zabijał. To czynił jego rywal, który z tych potężnych zawodników pokaże swoją wyższość. Jakby liczba skalpów świadczy o graczu czerwonym. Myślę, że ten zburzony zamek Portomiła z jedną wieżą także świadczy o graczu czerwonym. Ekonomicznie można powiedzieć, że Długoręka ma przewagę, ale to jest taka papierowa przewaga, bo z niej już nic nie wynika, te boty nie wydają tych swoich pieniędzy.
No mimo wszystko trochę tych żołnierzy Portomiła broni, prawda? Ale jak to mówią, na każdego człowieka, który cię broni, przypada jeden człowiek, który cię atakuje. W sumie to nie ma za bardzo tych żołnierzy marszałek, Sir, Długoręka. Więcej żołnierzy ma chyba Sir Portomił. No, wcale nie, jakoś się tam ci skitrali ci, kurde, gracze czerwonego. Ta radosna ferajna, widzimy, że las zarasta naszą mapę powoli. To będzie, kto będzie pierwszy? Długoręka, Portomił czy las? Tutaj Portomił przeprowadził jakiś atak, ale bohaterska brygada czerwonego gracza go odbiła. Czekamy na wielki pojedynek rycerski, na zetknięcie się tych szarż kawalerii gdzieś na środku mapy. To może zdecydować o ostatecznym wyniku tego pojedynku. Mam nadzieję, że oni nie będą usatysfakcjonowani tą pozycją, którą teraz mają. Myślę, że będą jednak dążyli do jednowładztwa. Teraz taki bardzo nieśmiały atak gracza czerwonego na Portomiła. Kto wygra, kochani? Wiem, że wszyscy sobie zadajemy to pytanie tutaj. Katapulta chciała robić jako taran, to oczywiście nie wyszło. Ale no, punkty stylu należy jej przyznać. Obaj zawodnicy mają ogrodzone te swoje główne siedziby, więc chociaż ich gospodarka jest taka, że tak powiem, niszczalna. Tak w ogóle to jest łatwopalna. Gdyby to były jakieś jednostki atakujące ogniem, to mogłoby się szybko skończyć. Ale jednak ich własna dupa, ster własna dupa jest otoczona przez te mury. No i uaktywniła się katapulta. No, <laughs> odaktywniła się właśnie w tym momencie pod ciosami mieczy. Uaktywniła się druga i znowu próbuje robić jako taran. O co chodzi? Teraz było wielkie oblężenie ze strony gracza fioletowego. Ono nawet się trochę przebiło. Mówiłem, kochani, będę się jeszcze krztusił dwa dni, będę miał taką flegmę w gardle, to się badam na jakąś krztusicę. Czy co to teraz jest popularne w świecie chorób. Jakie choroby teraz dropnęły? Jak to mówią, kiedy patrzysz w otchłań, ta otchłań zaczyna spoglądać w ciebie. Tak samo ci marszałkowie. Oni są swoim lustrzanym odbiciem. Oni patrzą na swojego wroga, ale widzą tylko siebie. No ale też nie ukrywajmy, remis w tym pojedynku byłby tak naprawdę porażką gracza czerwonego. On stał się zakładnikiem swojej własnej potęgi, oczekiwań, które zostały na niego nałożone, ale on nie jest w stanie się przebić. Dobra, teraz się akurat przebił, ale ogólnie to nie jest w stanie się przebić.
Wow. Ta tarano katapulta przez chwilę nawet działała z tego, co widziałem. Nie no, w ogóle długi był wyłom. Tutaj chciałem powiedzieć, że długi czas był wyłom, jak na dotychczasowe potyczki tych dwóch botów, ale one mają taki problem, że one po prostu wytworzą od razu trochę jednostek, od razu atakują. A to trzeba by było nazbierać ich trochę więcej. Patrzenie jak krowa się pasie to jest twierdzowy odpowiednik patrzenia jak snie farba. Patrzmy sobie, jak krowy się pasą razem, pani moi widzowie. Okej, może jednak nie patrzmy, jak się krowy pasą, bo poszedł kolejny atak gracza czerwonego. Ale znowu przebija się przez tą pierwszą bramę, ale potem brakuje już wsparcia, wsparcia artylerii, wsparcia ostrzału, także idą dosyć głęboko, bo te budynki Sir Portomiła chyba mu samemu przeszkadzają w tym, żeby wystrzeliwać jednostki wroga, ale potem jednak ten atak jest zatrzymany, jednak jest powystrzelany, ale teraz to trwa już długo. Długo stoją sobie jednostki gracza czerwonego w zamku fioletowego, gdyby jeszcze trochę wytrzymały, gdyby poszedł kolejny atak gracza czerwonego. Kiedy to się <laughs> nadal toczy, zobaczmy na tego furiata, ale on chyba zaraz się dokopie do swojej zguby, kochani. Ile to jeszcze może potrwać? Dalej, dalej, dotrzesz do końca. Jesteś, kurde, najlepszy. Rycerzu, żyj, dajesz, dajesz, zostały ci trzy, trzy szczebelki. Je, dwa i <laughs> na ostatnim umarł. Boże, być tak blisko nieba i przegrać. I w następnej sekundzie zamek został odbudowany. Ale gdyby ten rycerz trzymał jeszcze trochę, to dosłownie jemu trzeba by było przypisać zwycięstwo Sira Długorękiego nad Portomiłem. Bo dopóki on żył, to gracz fioletowy jakby uznawał, że jest pod oblężeniem i nie odbudowywał swoich murów. Znowu schemat się powtórzył, teraz nawet doszło do pojedynku pomiędzy tymi rycerzami. Ale to jest za mało. To jest za mało. W ogóle widzę, że ma trochę mało budynków mieszkalnych Sir Długoręka. Nie wiem, dlaczego ich nie odbudowuje. Jakby sprawa wygląda tak, jakby Portomił w dłuższej perspektywie miał przejąć prymat gospodarczy nad tym zamkiem Długorękiego. Chyba tutaj jest po prostu więcej obywateli. Ale czy jest więcej przybi- przy, przy, przybitków? Przybitków. Przybyłytków. Czy ma więcej przybyłytków? No tak niekoniecznie, niekoniecznie ma więcej przybyłytków. W ogóle oni nie korzystają z kamieniołomów. Ja się nie dziwię, jak mają niezamurowane tyły zamków. Ale dziwne, dziwne. Nie, no dobra, tutaj Portomił ma kamieniołom. O, teraz sobie Długoręka zbudowała, przez chwilę po prostu ich nie było.
I ludzie się nie boją, że ten niedźwiedź ucieknie i ich sobie trochę wpierdoli, tak na śniadanko, jak oni tak do niego podchodzą. Widocznie, widocznie nie, no ale... Nie wiem, kobiety z dzieckiem to mogłyby sobie darować oglądanie niedźwiedzia. I w ogóle goście sobie chillują przy wole. Nie wiem, może to sobie jacyś zoofile, wołofile. Może lubią wołonkę. Taka wersja golonki z woła. Mmm. Mmm, do, do, dobra, do, dobra materia rzeczywistości. Mmm, do, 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 dobre grawitony. Mmm, mm, mm. Wieloświat smaczny. O Boże, a tutaj był też atak gracza fioletowego. Ja sobie tak, nie wiem, po prostu odpłynąłem w myślach. Ale to marszałek Sir Długoręka teraz musiał zburzyć swoją bramę. A czy odbudować swoją bramę? Po raz pierwszy, po raz pierwszy od dawna. Może w ogóle po raz pierwszy. Ale to głupio by było sądzić, że to świadczy o tym, że Sir Portomił przejmuje inicjatywę. Raczej za osiem lat będziemy świadkami remisu. Moi drodzy, niestety.
Wiadomość od marszałka. Bzdury! Kolejna porażka. To szlak.
Nie wierzę. <laughs> Nie wierzę. Nawet, nawet nie zwracałem uwagi, co się dzieje. Czytałem sobie coś tam na Steamie. Rok. Rok. Rok przed końcem czasu. Marszałek Sir Długoręka przebija się przez obronę Sir Portomiła i wygrywa on. On, który był faworytem. Prawie z swojego początku. Rok przed końcem, w listopadzie tysiąc dwieście dziewięćdziesiątego ósmego roku. Pokonuje Sir Portomiła i wygrywa. Mam nadzieję, że to uwieczniłem, kochani. Że to przez przypadek uwieczniłem. Niesamowite. Niesamowici jesteście także wy, widzowie, że tutaj wytrwaliście ze mną do końca, który nie był remisem. Był zwycięstwem marszałka Sir Długorękiego. Nadal w to nie wierzę. Dziękuję wam, że byliście ze mną. Jeszcze raz przypominam, że możecie zostawić łapkę w górę, możecie zostawić subskrypcję, możecie zaobserwować mnie na Twitchu albo mnie na moim drugim kanale. Linki są w opisie. Zawsze zapominam, co mam powiedzieć dalej. No i tam trzymajcie się, do zobaczenia, hej!